Porozmawiajmy trochę o świetle. Oczywiście w przypadku filmowców początkujących, gdy kręcimy w świetle naturalnym, słonecznym lub nawet przy zachmurzonym niebie, musimy uważać, gdzie postawimy kamerę. Przy współczesnym sprzęcie oczywiście naświetlenie obrazu uzyskujemy automatycznie, ale im lepszy operator, tym łatwiej poradzi sobie z tym, skąd pada światło, jak je wykorzystać, czy może je można odbić od czegoś. I pobawmy się trochę w tej kwestii. Ustawiliśmy dwie proste lampy, plus na górze mamy szklany dach, przez który przebija trochę zachmurzone słońce. Zwróćcie uwagę, jeżeli zbliżam się do lampy, do oświetlenia, co się dzieje z twarzą aktora? Czy jest on bardziej oddzielony od tła? Tło zwykle jest ciemniejsze, tak? Jeżeli chcemy pokazać konkretną emocję, nie będziemy ustawiać aktora w cieniu, poza głównym oświetleniem, ponieważ zaczyna on się zlewać z tłem. Staramy się znaleźć taki punkt, czy jest to słońce, czy lampa, abyśmy dokładnie widzieli przede wszystkim oczy aktora. Emocja kryje się w oczach. Próbujemy złapać tak zwany blik wokół, żeby jakieś światełko zaiskrzyło w źrenicach wykonawcy. To jest bardzo ważne. Nie możemy też przepalić obrazu. Za dużo światła razi widza. Nie jest to estetyka, która sprzyja filmowi fabularnemu, szczególnie dramatom. W kinie akcji wykorzystuje się dużo kontrastów, dużo przepaleń, ponieważ one są dynamiczne. W kinie bardziej stonowanym, nawet w komediach, w dramatach, nie stosuje się przepaleń. Zobaczmy, na czym one polegają. Jeżeli na osi kamery pojawi się z tyłu słońce, mocne źródło światła, obraz zaczyna się przepalać, tło szczególnie zaczyna się przepalać i zaczynamy tracić poczucie realizmu. Oczywiście jest to rodzaj stylistyki. Na przykład możemy wykorzystać, jeżeli jesteśmy zainteresowani kręceniem scen dynamicznych, w których nie wiem, filmu science fiction, filmu kina akcji, gdzie dynamika jest bardzo potrzebna. Oczywiście aktor na tle jakiegoś błyszczącego światła jest bardzo, bardzo interesującą postacią. Tu się może bardzo dużo ciekawych rzeczy ze światłem dziać. Tylko musimy wtedy upewnić się, że źródło światła jest motywowane dramaturgią, jest motywowane historią, że źródło światła występuje w scenariuszu. Jeżeli nie mamy w ogóle dostępu do światła, jeżeli wychodzimy po prostu z iPhone'em na ulicę i kręcimy film, nie róbmy tego Bezmyślnie. Zwracajmy uwagę, z którego punktu na niebie pada to światło. Tak? Nie stawiajmy aktorów w cieniu, bez oświetlonego tła. Nie stawiajmy ich tuż przy ścianie, bo tracimy wówczas perspektywę, głębię przestrzeni. Tylko znajdźmy punkt, w którym tło zaczyna się powoli rozmywać, bo tło nas nie interesuje, interesuje nas emocja, interesuje nas aktor. Kiedy złapiemy dobre światło na twarzy aktora, tam ustawiamy ten plan. Bardzo prostym sposobem i tanim możemy wykorzystać tak zwane blendy, które odbijają światło. Szczególnie jest to przydatne w plenerze, przy mocnym słońcu. Ja wykorzystam teraz dosyć mocną lampę tutaj do odbicia światła. Umówmy się, że jest to światło słoneczne. Zwróćcie uwagę, co się dzieje, gdy stanę troszeczkę w cieniu i zaczyna mi brakować światła. Blendą, czyli praktycznie jest to bardzo już wymęczona bryła styropianu. Styropian odbija światło w bardzo miękki sposób, rozrzedzone światło. I powinniśmy już coś na tej twarzy widzieć. Bez blendy obraz jest płaski, nie ma kontrastu. Z blendą zaczynają się już dziać jakieś interesujące rzeczy. Z drugiej strony tej domowym sposobem wykonanej blendy jest folia aluminiowa, folia kuchenna, którą można w każdym sklepie kupić. Naklejamy ją na drugą stronę, jeżeli potrzebujemy światło o wysokim kontraście, przypalamy, dopalamy sobie blendą od strony folii aluminiowej. Jest to znacznie ostrzejszy efekt. Ale jeżeli motywowany jest w scenariuszu, jest taka potrzeba, dlaczego nie? Na pewno zauważyliście dyndający na mojej szyi dziwny przedmiot. Jest to mikrofon, który w prawdziwym filmie nie powinien pokazać się na ekranie. O tym, jak uniknąć tego typu wpadek oraz jak uzyskać fantastyczny dźwięk niskim kosztem, prostymi sposobami, opowie Wam Wojtek Klimala, a ja uciekam na plan.